Dobra, widzowie, słuchajcie, pokażę wam mojego gigantycznego pryszcza na czole. To, to jest, to jest ważna informacja. Skoczy mi tu pryszcz. Nie, no dobra, słuchajcie. Poważna informacja teraz. Wczoraj się wysprzęgliłem, że pracuję nad czymś. Już mniej więcej dałem wam zarys tego, nad czym pracuję. Od paru lat, bo przychodzicie, haha, diabeł, kurwa, jak ty nie masz czasu, jak ty tylko, kurwa, siedzisz i napierdalasz gry przez całe życie. Nieśmiesznie, bo rzeczywiście ten temat jest związany z grami komputerowymi. Mianowicie od trochę ponad dwóch lat, prawie trzy lata, e, po, poza pracą, moimi streamami, tam YouTube'em i tymi pierdołami, yy, dostałem propozycję pracy w game devie. Dostałem e, propozycję nauki pracy w game devie, może tak. Od paru lat pracujemy nad paroma projektami z niektórymi osobami, których nie znacie. Jest jedna osoba, którą znacie dobrze z czatu, mianowicie Marnotrawny Skurwysyn. E, Z Marno współpracujemy e, w tej dziedzinie, mówię, od trzech lat. Nadszedł moment, w którym mogę wam pokazać jedno z naszych takich dzieci, które jest w momencie tworzenia. I będę potrzebował od was może nie tyle co pomocy, co dam wam propozycję. Chodzi o to, że próbujemy ruszyć z grą z kopyta i będziemy szukać w niedalekiej przyszłości ludzi, którzy chcą się e, nauczyć e, animacji albo chcą się poduczyć e, w grafice związanej z grami komputerowymi. Mówię to od razu o osobach, które już mają jakiś staż w tym, ale chcą jakby polepszyć swoje umiejętności. Więc jeżeli kurwa od dwóch dni zrobiłeś w Blenderze kurwa kwadrat, to wypierdalaj, tak w skrócie. To nie o to chodzi. Ale jak już masz jakieś portfolio i chcesz mieć szansę na to, żeby zrobić coś w tym kierunku, to wydaje mi się, że możesz się odezwać jak najbardziej. Chłopaki tam już się tym zajmą. Na tej zasadzie. Na chłopaki. Marno się tym zajmie najprawdopodobniej i ci powie, czy się nadajesz, czy się nie nadajesz. Może tak. I widzowie, co to jest za gra? Mam niedużo rzeczy e, do pokazania wam, bo trzy elementy, nie chcemy też za dużo zdradzać, normalna rzecz. Chcemy trochę e, zachować jakby e, na taki coming out typowy, więc przejdziemy sobie tutaj w tym momencie na główną scenę. Aktualnie mam wam do pokazania e, dwa screeny, które pokazują grafikę, jak będzie wyglądała stricte w grze. I dlaczego wczoraj się trochę wysprzęgliłem z tego tematu? Ze względu na to, że gadaliśmy o grze, która jest rzekomo trochę podobna do Phasmofobii, te nowe Ghostbustersy, o których gadaliśmy i mówiliście, e, mówiliście o tym, że nie podoba wam się Gra horrorowa, w której możecie napierdać e, potwora, który was atakuje. No i fakt, mi też się nie podoba, dlatego się trochę wysprzęgliłem. I to będzie gra horror multiplayer. Najbliższa gra, która będzie podobna do naszej, to rzeczywiście Phasmophobia, ale gra będzie polegała na czymś innym. Mianowicie gra będzie polegała na wejściu do jednego z wiktoriańskich zamków, powiedzmy. Mogę wam wysprzęglić pierwszą mapę, która i tak będzie e, uczknięta e, tutaj na trailerze. Będziesz musiał wejść do tego zamku, rozpoznać, co za potwór w nim czyha. Wtedy ten potwór cię zlokalizuje i będziesz musiał go złapać i jakby wywieźć z posiadłości. Jesteś takim łowcą. Znany wam schemat już. Ale czym się różni ta gra od innych tego typu gier? Różni się tym, że będzie drzewko umiejętności, potwory będą dużo bardziej zróżnicowane, będzie miernik pulsu, między innymi. Miernik pulsu, który będzie odpowiadał za to, co się będzie w grze działo. Nie będę wam też zdradzał szczegółów, ze względu na to, że nie chcę naobiecywać, a później e, okaże się, że nie wiem, zostanie to wyjście z developmentu czy coś takiego. Ale no, im mniejszy puls, tym więcej rzeczy będzie się po prostu w grze działo e, w oczach e, jakby danego gracza, bo oczywiście każdy ma e, oddzielny puls, więc każdy będzie widział coś innego. I teraz tak, widzowie. Kolejną rzeczą jest to, że graficznie wydaje mi się, że też od konkurentów bardzo mocno odstajemy, dlatego potrzebujemy mocnego składu graficznego i mocnego animatora. Oczywiście też dajemy możliwość do tego, żeby się przyuczyć przy tym. Kiedy wychodzi? Nie ma jeszcze daty premiery, ale celujemy tak, kur... to też jest takie rzucenie. Rok czasu, mniej więcej. Tak rzucenie, chociaż nic nie obiecuję, nie wiem dokładnie, nie ma żadnej daty premiery, nic nie ma. Na razie jest tylko taki mój coming out, mam pozwolenie, żeby wam pokazać, nad czym pracuję. Płatna czy free to play? Gra będzie płatna, też jeszcze nie mówię wam ceny dokładnie gry, ale nie bójcie się, nie będzie to jakaś popierdolona cena e, typu triple A. Stawiam, że będzie poniżej stu złotych. Zobaczymy też, jak będą ceny na rynku wyglądać podczas wypuszczania gry. Czyli cena wydaje mi się, że jak na, e, jak na taką grę całkiem przystępna, szczególnie, że to nie jest, mówię, triple A. Będzie na Steam? Najprawdopodobniej tak. Chociaż to też jeszcze nie jest potwierdzone. Jest dużo informacji, które dopiero wyjdą w praniu. Teraz może przejdę do trailera, który jest wypuszczany aktualnie do sponsorów i pragnę zaznaczyć, że to jest grafika, która jest aktualnie zaimplementowana do gry. To nie jest teaser, taki cinematic, który ma podkręconą specjalnie grafikę, tylko tu są użyte wszystkie asety, które są oryginalnie użyte w grze. Co najwyżej będzie tylko i wyłącznie lepiej, bo to też jest yy, początkowe asety, które mieliśmy wklejone.
To jest taki krótki trailer, jeszcze raz zaznaczam, <clears throat> że to są asety, które będą oryginalnie użyte w grze. Czyli to, co widzicie, to to jest pierwsza wersja graficzna, która wydaje mi się jest dojebana i bardzo się nią jaram, jakby jako gracz mówię, tak omijając fakt, że to jest projekt, w którym biorę udział. I teraz, widzowie, dlaczego postanowiłem, że wam to pokażę? Postanowiłem wam, że, wam, że to pokażę, ze względu na to, że to nie jest gra, w której ja będę jakąś twarzą, tak jak, nie wiem, już było parę gier youtuberów, które nie wyszły, ze względu na to, że najprawdopodobniej tam dany twórca był tylko i wyłącznie twarzą danego projektu i, i, i tyle, nie? Jakby ja tą grę robię, jestem twórcą tej gry, jednym z twórców oczywiście. Czy wrzucę, wrzucę trailer na Discorda? I nie będę wrzucał trailer na Discorda, chociaż jeszcze pogadam, pogadam z resztą chłopaków, czy się na to zgadzają. Jeżeli się będą na to zgadzać, to jak najbardziej. A ty będziesz w tej grze? A zobaczysz, widz. Może tak, może nie. Też nie chcę zdradzać. Na razie taki przedsmak wam daję wszystkiego. Jeżeli będzie już wszystko pozaklepywane, wszystkie pomysły rozpisane i tak dalej, będziemy dawać wam coraz więcej informacji. No i też będziecie się na streamach o tym dowiadywać, jeżeli będzie jakiś update. I pytania były, gdzie można się do mnie odezwać, jeżeli chodzi o właśnie tą propozycję nauki i tak dalej. Napiszcie do mnie na Discordzie, ja was przekieruję do osoby, z którą z wami pogada. W skrócie. I tak, stresowałem się w ogóle przekazaniem wam tej informacji, ale wydaje mi się, że będziecie zajarani, bo ja jestem bardzo, bardzo mocno zajarany. I jaka jest rola w moim, w tym projekcie? Programista, grafik czy, czy co? Wiesz co, ja w tym projekcie jestem od wymyślania mechanik w większości. To, co ja jestem od tego, żeby wymyślić grę. Oczywiście nie jestem sam. I też próbuję trochę innych tematów uczknąć, no ale to tak jak może wy będziecie się uczyć, jeżeli weźmiecie udział w projekcie. E, a myślałeś, kontaktowałeś się, e, żeby zrobić jakąś współpracę z Rojem, skoro on wydaje twoją... Nie, nie gadałem. Jakby to nie jest, nie jest ta działka. Dobra, żebym uwierzył, to jaki silnik, bo sami na bank nie robiliście, zapewne U E cztery, skoro dwa lata do tego, jak prowadziliście optymalizację. Yy, robimy grę na Unrealu pięć.
Kawin dziewięćdziesiąt trzy wpłacił.
Jesteśmy, Kawin, to nie jest yy, tej gry, ja mówię, że od trzech lat około z chłopakami współpracuję. Tą grę, to co mamy zrobione, to jest około miesiąc czasu. No półtorej miesiąca. Od półtorej miesiąca pracujemy nad tą grą, ale no mamy, może powiem tak, z innych projektów yy, trochę asetów i też więcej doświadczenia.
Pracowaliśmy wcześniej nad innymi rzeczami na Unrealu czwórce, ale przenieśliśmy się na Unreala piątkę ze względu na to, że jest po prostu kurwa zajebisty, nie? U E pięć. Yy, a są w planach mikropłatności? Nie wiem. Aktualnie nie był ten temat poruszany, bo jest jeszcze, wiesz, w takiej wersji gra, że nie ma co myśleć o mikropłatnościach. Na ten moment nie. Jeżeli miałyby być zaimplementowane, to na pewno nie będą mikropłatności, które będą wpływały jakkolwiek na rozgrywkę. Normalna rzecz. Czy mamy jakiegoś Kickstartera? I powiem wam tak, widzowie. Na ten moment e, na Kickstarterze, o Kickstarterze ja osobiście nic nie będę się wypowiadał ze względu na to, że jeżeli nawet by Kickstarter wystartował, to ja nie będę go swoją twarzą reklamował. Ja się tego nie ruszam. Wiem, że to jest projekt, nad którym pracuję, ale rozumiecie, tam z Kickstarterami, z różnymi tymi startupami bywa różnie. Eee, I nie będę tego reklamował swoją twarzą, bo może się kurwa coś wykrzaczyć, może się coś zrobić i nie chcę, żebyście później mieli do mnie pretensje o to. Dlatego jeżeli będzie jakiś Kickstarter, to na pewno nie będę reklamował tego swoją twarzą. A jak, jak się będzie gra nazywać, nie mogę wam jeszcze powiedzieć. Gra już jest wymyślona, ale, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze się nie dowiecie. Mówię, to takie przedwczesne. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że mniej więcej wam to, co miałem przekazać, to pokazałem. Jeżeli oczywiście będą jakieś dodatkowe rzeczy wyskakiwać, to będę wam dawał znać. Kurwa, miałem stresa, ja pier... Jakby jeżeli ktoś ma jakiś pomysł i jakby mógł pomóc, to ja przekażę do chłopaków dalej, bo mówię, ja jestem tylko jednym z ludzi, którzy nad tą grą pracują i to nie ja, nie, nie ja ciągnę za sznureczki. Ale jeżeli macie jakiś pomysł, jak moglibyście się e, tutaj przydać podczas tworzenia gry, to się odezwijcie. Można jeszcze raz teaser? Tak jest, pokażę wam teaser jeszcze. Mam nadzieję, że będzie możliwość gry na gorszych pecetach. Myślę, że tak. Myślę, że tak. No wiesz, optymalizacja to jest jednak końcowy etap tworzenia rozgrywki. Ciężko mi jest powiedzieć na ten moment. I te jadry, no mówię, to jest y, też na tyle, ile mogliśmy. To jest taki trailer wypuszczony, tak jak mówię, potrzebujemy animatora. Jakby nie mamy animatora, to było robione przez nas, gdzie też jesteśmy laikami w tym temacie, nie? Raczej to Marno robił, dokładnie, który nie jest animatorem. Odnośnie osób, graficy trzy D do tworzenia modeli oraz animator do tworzenia animacji, bo jak widać na teaserze jest drewno. Powiększ screeny, żeby pokazać, sprostowanie, gra jest robiona od czterech miesięcy. Dobra, to Marno pisał. Myślałem, że to Szymek napisał. Proszę bardzo, powiększenie screenu.
Dobra. Wydaje mi się, że pokazałem, co miałem pokazać.